Ale nie kliknij.
Uważaj, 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 bo żebyś nie tego.
Zobacz, czy się nie wbije.
No dobra, dawaj Apacz.
Nie może wejść?
Na razie potrzebuję koło do asekuracji, które szykuję.
Aha.
Ładny betonowy krążek.
Ale kołem dobijamy.
A czy ktoś sprawdzał, czy to koło pływa? A po co? Więcej emocji będzie.
Zdjęcia robisz? Czy
Nie, film kręcę.
To jest kolejka.
No.
Tuśce to frajdę.
Co, wrzucić go?
Tuśka, Tuśka, Tuśka!
To może być jedyna okazja.
Tak jest, to się może nie powtórzyć. A daleko poleciało. U, ale cię poniosło.
No.
Bezczelnie go wepchnęli, no. Jeszcze się wody na. Jest! Chwila, moment.
Zostaw to Niko!
Jakieś dwie sekundy to trwało.
Tylko nie w nas! Nie w nas! My cię lubimy! My cię lubimy!
Zawsze cię lubimy.
No nie zawsze może.
Poszło. Poszło.
Spod wody trzy...
Pod wody strzeliło.
Jeszcze raz.
Oj, na burego kocura poleciało. Pali się bury kocur! Na łódce jest!
Spaliłeś jeden jacht! Dawaj, dawaj dalej!
Dobra, dawaj dalej! Uwaga!
Ty, Apacz, nie strzelaj tu, kuźwa!
A co, ty tam stoisz?
No i zaraz P S R stoi za
No.
Dobra, nie ściągaj. Ale pomagaj niesamowicie.
Dobra, Apacz, ale teraz kraulem.
Dokładnie, jest, jest genialna.
Ale nie strzelaj do siebie. Nie popełniaj samobójstwa.
Weź się ode mnie.
Tak, czyli to jest Tego wynika, tak?
Jedna nie poszła w wodzie. Jeden niko nie poszedł. Głęboko z ręką zanurzoną nie poszedł, nie?
Nie.
Tuż spod wody poszedł.
Ale
Głębiej jak dałem nie poszedł, nie?
Ciepła woda?
Woda jest zimna jak cholera.
Eee,
No dobra, i stań do mnie en face.
O fas, dobrze. Do zdjęć proszę. O Jezu, jak zimno.
Na pewno będziesz na YouTubie.
Brawo. Zimna jak cholera.
No właśnie, brawo to się należą dla Apacza.
Tak, brawo!
Ale zadziałała genialnie.
Tak. Trzy cztery na to sekundę i była
Powiem jedno. Nie wiesz, a patrz.
Specjalnie czekałem, nie czekałem na ręczny zwalniak. Czekałem, aż odpali, nie?
Nawet sobie nie wyobrażasz, jak śmiesznie wyglądasz.
Nie, ale śpiesznie, ale bezpiecznie.
No nie, nie za...
Słuchajcie, tu jest ucho do wyciągania faceta na, na bomie, na czymkolwiek, nie?
Aha.
No dobra, wyciągnij mnie.
Powietrze spuszcza się tutaj, tym dzyndzałkiem. Pinasz.
Schodzi, czuję, że schodzi. Czuję, że schodzi, ale napompowało genialnie.
No, możesz wreszcie oddychać.
Ale schodzi z ciebie powietrze, czy z tego tego?
Napompowało ładnie.
Nie, nie z tego pierdolnika.
Tu jest gwizdek, jakbyś się chciał pogwizdać.
Pogwizdaj.
No daj z siebie, daj z siebie więcej.
No daj siebie trochę, no.
Jeszcze zagraj, jeszcze zagraj.
Sapę partii albo coś. Nie, gwizdek do mizerii.
Mam mokro w butach, cholera jasna.
A do po...
Kto jest za to odpowiedzialny? Kto mi na wodę wrzucił?
Czy...
Nie udało się!
Znaczy nie wiem, co zrobić, jak jest mokro w butach, ale zanim masz mokro, to przedszkolanka ci wyjaśni.
Ale no, normalnie w osprzęcie bojowym zadziałała genialnie. Zadziałała genialnie.
To jest, to jest po prostu, wiesz...
Na ten okrągły taki, wiesz, z tym, z tym.